Siemano widzę, w dzisiejszym odcinku nareszcie sobie zagramy w tą giereczkę, o której wam tak długo wspominałem. Gra nazywa się Pet Fighter Simulator. Jak pewnie dobrze wiecie, jest stworzona przez tego youtubera z Ameryki, który ma już teraz dwa miliony subskrybentów, co jest naprawdę mega wynikiem. Ale dobra mordy, to będzie takie pierwsze wrażenie, zobaczymy sobie, o co w tej grze chodzi. Ja mam dosłownie przygotowane cztery tysiące robuxów, także prawdopodobnie wykupimy sobie większość pasików w tej grze. I dobra, na tą chwilę, z tego co widzę, mamy tutaj questika do zrobienia. I musimy zaatakować tego slime'a, także zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Okej, muszę tutaj sobie klikać i wtedy mam większy damage. Dobra. Uuu, i są jakieś dźwięki, ale kozacko. Czyli wychodzi na to, że tutaj mamy jakby różne typy petów i musimy sobie po prostu pootwierać kapsuły, która kosztuje sto końców. No i oczywiście będziemy musieli rozwalać te slimy, żeby sobie wydropić hajsik i pootwierać jakieś peciki. Jak chcecie mordy, to po prostu może, nie wiem, chcecie, żebym leciał z topką i się wbijał jak najszybciej w topce, czy po prostu siedział z wami i pykał sobie w tę giereczkę i tłumaczył wam na bieżąco. Jak pewnie dobrze wiecie, angielski mam na powiedzmy, że bardzo dobrym poziomie. Z tego względu, że po prostu kiedyś mieszkałem w Anglii i w zasadzie to nie byłby żaden problem. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić wam takie dosłownie tłumaczenie i możemy sobie przejść przez całą fabułę, robić questyki i wszystko, zamiast wbijania topki, także wszystko zależy od was. Bo na tą chwilę ja się nastawiam na wbijanie topki, ale oczywiście wiecie, no, wszystko może się zmienić, nie ma problemu żadnego. Dobra, z tego co widziałem na stronie, mamy kodzik na dwieście końców, także możemy sobie praktycznie pominąć od razu tego questika i sobie wpiszemy release. I ciach, dostaliśmy elegancko dwieście coinów, questik skończony. Dobra, musimy kupić kapsułę. Idziemy sobie od razu otworzyć, co dostaniemy. I rare od razu! Ale fart, <laughs> chyba fart, przynajmniej się tak wydaje. Okej, czyli wychodzi na to, że każda jakby, każdy zone ma swoją własną kapsułę i po prostu różne pety są tam, możemy sobie je dropić, no nic takiego w sumie interesującego. Uuu, ciekawe, tutaj mamy jakieś po prostu różne ścieżki. Okej, czyli mamy jakby różne ścieżki, tutaj jest Road jeden, czyli zgaduję, że tam są po prostu jakieś słabsze peciki. Tam jest pewnie Road dwa, tak, dokładnie tam jest Road dwa i tutaj będzie informacja po prostu pokazana, jakie pety są tam dalej. Zobaczmy, jak to wygląda. A, okej, tu jest takimi gwiazdkami oznaczone, całkiem spoko. Ale dobra, my na razie jesteśmy nubkami, także sobie pociśniemy po prostu na pierwszego road'a. Ale najpierw weźmy sobie quest, tutaj jest ziomeczek ze znakiem zapytania nad głową. Przejdźmy sobie od razu do tego, jest Filip. O, cały ekran mi się zasłania. Okej, czyli będziemy musieli po prostu jakieś mouse whipsy wydropić mu. Czyli zgaduję, że to są pety z tych jajeczek. Zobaczmy, jaka jest szansa na wydropienie tego. To jest ten mouse whip? Tak, trzydzieści trzy procent, okej. Czyli wychodzi na to, że już mam jednego wydropionego, ale niestety nie, nie zaliczył się do questa. Także dobra, robimy sobie equip best. I w sumie lecimy na ten road jeden, zobaczymy sobie, jakie tam są peciki, bo z tego co widzę jakieś dwie gwiazdeczki. Chyba powinny być łatwe do wyfarmienia. Ale dobra, tutaj mamy kolejną babkę ze znakiem zapytania, co my musimy zrobić? Aha, okej, czyli nie ma dla nas żadnego questika, bo mamy aktualnie zaczętego, więc zgaduję, że musimy sobie najpierw wydropić te pięć mouse whipów i dopiero wtedy będziemy mogli wziąć następnego questika. Także mordeczki, żeby was nie zanudzać, ja sobie powiedzmy wyfarmię z tysiąc coinsów i wrócę do was za chwilkę. Albo wiecie co widzowie, ja po prostu już nie mogę wytrzymać i sobie kupimy X dwa X P za trzysta robuxów, od razu przechodzę do kupna tego. I jeszcze kupimy sobie ten razy dwa coinsy, bo naprawdę jestem mega ciekaw, jak to będzie wyglądało po prostu w giereczce, tak rzeczywiście.
Dobra, udało nam się kupić elegancko, jeszcze razy dwa coinsiki, to nam się na pewno mega przyda. Ale dobra, teraz będę dostawać dwa razy coinsików, więc powinienem dwa razy szybciej wyfarmić ten hajsik. Okej, widzowie, także udało mi się właśnie wyfarmić tysiąc coinsików i lecimy sobie od razu otwierać te jajeczka i miejmy nadzieję, że jak otworzymy dziesięć jajek, to wyleci nam pięć tych mouse whipów. To z tymi questami pocisnąć po prostu jak najszybciej się da. I dobra, od razu sobie otwieramy. Epika dostaliśmy. Dobra, ja mam farta, ty, ale ja muszę jakiegoś basica wydropić, dawajcie mi to tutaj. O, i Legendary P T, cztery na czterysta, ciekawe, o co z tym chodzi. No ale zgaduję, że prędzej czy później się dowiemy. <laughs> I Gold Leaf dostaliśmy, jakiś common. Tylko ja potrzebuję te mouse whipy, no proszę cię, daj mi pięć. Nie no i znowu common. Jest, nareszcie udało mi się chociaż jednego wydropić. Nie no, nie wierzę w to, dosłownie otworzyłem osiem petów i tylko jeden mi poleciał. Trzeci epic dostałem. Co jest grane w ogóle? Więcej epików leci niż tych rare'ów w sumie. A to jest uncommon, to jeszcze lepiej nawet. Dobra, zostały nam trzy do wyfarmienia, także ja sobie zerknę, jak wyglądają te pety. W ogóle możemy jakoś ulepszać? Unite w ogóle, jak to działa? A, dobra, nie wiem, czy graliście kiedyś w to Anime Fighters, ale po prostu możemy sobie użyć jakby wszystkie peciki na jednego i wbić mu jak największy level. Także za chwilę wam pokażę, jak to działa. Sobie sprawdzę najpierw samemu. Okej, dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli jak sobie naciśniecie na przykład na pecika, możecie zobaczyć, że on ma level trzy i ma damage dwadzieścia pięć, na przykład ten. Ten jest troszeczkę lepszy, ale dobra, powiedzmy, że chcemy mieć jednego peta koksa, czyli bierzemy sobie Unite na niego i zaznaczamy powiedzmy wszystkie inne, oprócz mouse whipów, bo nie jestem pewien, czy to zaliczy mi się do questa. Ale my wydropiliśmy dwa takie, a mam tylko jednego? No dobra, no nie istotne. I klikamy sobie Unite i zobaczmy, jaki level. Dostałem trzy tysiące siedemset expa i będzie miał dziewiąty level. I dobra, mamy jakiegoś koks peta, który ma trzydzieści dziewięć damage'u, to mi się podoba. I w sumie możemy sobie pójść na ten road trzy. Zobaczmy, jak szybko uda nam się te pety sfarmić. I w sumie fajna opcja jest z tym levelowaniem petów. To jest chyba patent właśnie zapożyczony z tego Anime Fighters, o którym wam wspominałem dosłownie przed chwileczką. Ale dobra, teraz możecie zobaczyć sobie tutaj z lewej strony. Miałem pięćset dwanaście damage'u w pewnym momencie. Wiecie co? Sfarmimy sobie tego Light Slime'a, który ma piętnaście k H P. I zobaczymy, ile hajsu z niego poleci. Okej, już praktycznie rozwaliliśmy tego pecika. Troszeczkę mi to zajęło, mam nadzieję, że będzie warto. I dobra, dostaliśmy w zasadzie dwa tysiące coinsów, dostaliśmy jakieś tysiąc dziewięćset dokładnie, żeby was nie oszukać. No i mordy, w sumie możemy sobie otworzyć dwadzieścia trzy pety. No jak z tych dwudziestu trzech petów nie wydropię jeszcze tych trzech mouse whipów, to się zdenerwuję. Ale dobra, od razu sobie je otwieram i prawdopodobnie wrócę do was, jak już skończę tego questika, żeby was nie zanudzać tymi jajeczkami. Okej, widzowie, i udało nam się nareszcie wydropić ostatniego tego mouse whipa, także questik został skończony i zobaczymy, jaką nagrodę dostaniemy teraz. Jestem naprawdę mega ciekaw. Aha. <laughs> Także za chwilę do was wracam, widzowie, bo sami widzicie, co się stało. Okej, widzowie, także wracam do was po króciutkiej przerwie i odbieramy sobie tego questika. Zobaczmy, jaką nagrodę dostaniemy. No, tu mi trochę postać zasłania. No, teraz pety. <laughs> Dobra, dostaliśmy tysiąc dwieście coinsów. I wiecie co, widzowie, ja się tak zastanawiam, czy opłaca się w ogóle robić te poboczne questiki tutaj, bo w zasadzie wyfarmienie tych dwunastu tysięcy coinsów naprawdę by mi zajęło chwileczkę. Zwłaszcza, że mam takie peciki i mogę je sobie w sumie jeszcze bardziej ulepszyć. No wiecie co, widzowie, ja po prostu dochodzę do wniosku, że po prostu pójdę sobie tam wyfarmić na tych petach dwanaście tysięcy coinsów i od razu sobie przejdziemy na Atlantis i zaczniemy robić resztę questików.
Bo wiecie co? Po prostu na tym koncie powiedzmy, że będę jechał z topką i będę sobie grać po prostu poza odcinkami, żeby robić jak najlepszy progres. A jeżeli chcecie, żebym leciał dosłownie z fabułą, robił te wszystkie questyki i tłumaczył wam wszystko na bieżąco, to widzowie, zostawcie, dajmy na to trzysta łapek pod tym filmem, jakiś fajny odzew w komentarzach i na sto procent zrobię drugie konto, na którym będę właśnie przechodzić sobie elegancko z fabułą i czytać wszystko wam tłumaczyć. Ale dobra, ja sobie teraz farmię peciki i wrócę do was, jak będę miał dwanaście tysięcy coinsów. Okej, także jak możecie zobaczyć, mam dwanaście tysięcy coinsów i odblokowujemy sobie Atlantis. Zobaczmy, jak to tam wygląda teraz. Oczywiście, że chcę to odblokować. Interact z tym i mamy teleporcik. Ale naprawdę kozackie animacje to są. I kapsuła kosztuje tysiąc. Dobra, rozwalamy sobie te peciki, żeby wydropić po prostu tego kafla jak najszybciej i otworzymy sobie chociaż jedno jajeczko, żeby zobaczyć, jaki damage będą miały te pety. Okej, widzę, także udało mi się uzbierać już tysiąc coinsików, ale zanim sobie otworzymy tę kapsułę, po prostu weźmiemy sobie tego questika, bo się nie zdziwię, jak się okaże, że musimy po prostu wydropić znowu jakieś pety. Okej, także teraz nasz quest to jest wydropienie legendy z tego jajka i mamy niecały jeden procent na to, także to może być naprawdę mega ciężkie, ale dobra, patrzcie to. No niestety nie udało mi się, ale już liczyłem na to. Dobra, zobaczmy, jaki damage ma ten pecik. Jestem naprawdę mega ciekaw. I on ma osiemnaście damage'u, level dwanaście. I jest teoretycznie słabszy niż moje dotychczasowe pety. No ale zawsze trzeba brać pod uwagę to, że to jest po prostu jakiś basic. Ale wiecie, co ja zrobię? Patrzcie na to. Biorę sobie po prostu level trzy peta, Razor Bloom, klikam Unite, klikam te dwa pety i zobaczcie to. Od razu ósmy level mi się wbije. I teraz ten pecik ma trzydzieści siedem damage'u. Wiecie co, tutaj się całkiem wolno farmi te kąsiki, także ja sobie po prostu wrócę na poprzednią strefę. Tutaj mamy taki balon, także wchodzimy do tego kółeczka i się cofamy do tyłu. Wydaje mi się, że tutaj dużo szybciej będę farmić coinsy. Okej, widzowie, także wydaje mi się, że chyba giereczka znowu jest zbugowana, bo właśnie sobie przeglądałem te leaderboardy i zobaczcie to, ktoś już ma po sto milionów coinsów. I ci mają po pięćdziesiąt. No nie wiem, mam nadzieję, że to jest jakiś bug, ale <laughs> dobra. My lecimy sobie farmić te peciki dalej i wrócę do was, jak będę mieć powiedzmy znowu z dziesięć tysięcy i otworzymy sobie dziesięć tych jajeczek na Atlantisie. No i miejmy nadzieję, że wylecą nam jakieś naprawdę kozackie peciki. Okej, widzowie, także jak możecie zobaczyć, udało mi się wyfarmić dziesięć tysięcy coinsików, także otworzymy sobie dziesięć tych kapsuł i mam nadzieję, że wyleci nam ta legenda, ale wydaje mi się, że naprawdę może być mała szansa na to. Dobra, na tę legendę i tak pewnie nie wydropimy, ale widziałem, że Bobby ma tutaj właśnie questa na tego Star... Tak, na Star Bomba, <laughs> dokładnie, zapomniałem, jak on się nazywa. Aj, zapomniałem unlować. Kurczę, no szkoda, że nie możemy mieć dwóch albo trzech questów na raz. Chociaż mogliby, nie wiem, jakiegoś pasa dodać i zrobić coś takiego, no byłoby tysiąc razy wygodniej. Ale dobra, wydaje mi się, że prędzej dostaniemy tego właśnie Star Bomba niż legendę. Tym bardziej, że otworzymy tylko pięć jajek tak naprawdę, a jak wyleci mi teraz legenda, to chyba się popłaczę. A może chociaż teraz? Jezu, udało się go wydropić, jak możecie, quest się zakończył. W ogóle quest się zakończył, zanim w ogóle jajko się otworzyło. Spoko to w sumie wygląda. Odbierzemy sobie nagrodę, mam nadzieję, że jakieś kąsiki wylecą, to chociaż będziemy mieli większą szansę na legendę. Także widzowie, pierwsze co, nie róbcie questa tego chłopa, co stoi właśnie obok jajka, bo to totalnie się nie opłaca, bo on wam da questa na legendę, którą chyba wam zabierze w ogóle? O ile dobrze pamiętam, Russo coś takiego mówił na tych swoich pierwszych filmikach, jak pokazywał tą grę. Także tego chłopa pomińcie, od razu lecie do Bobiego i wystarczy, że wydropicie sobie rera i zrobi wam się ten questik. Ale dobra widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba, dzwonek oraz łapy w górę i widzimy się w sumie może za kilka godzin, nawet nie wiem, może wlecą dwa filmy na dzień, ale nie obiecuję. Siemano!